W dwa tysiące siedemdziesiątym siódmym uznali moje miasto za najgorsze miejsce do życia w Ameryce. Powód? Wysoka skala przemocy i korupcja większa niż gdziekolwiek indziej. Nie da się ukryć, to prawda. Lecz i tak wszyscy chcą tu mieszkać. Na każdym rogu czai się okazja. I może jest kłamstwem, złudzeniem. Ale wciąż kusi cię jej wszechdostępność i nie daje tobie żyć.
Mąci, leżeć, frajerze!
To miasto marzeń. A ja jestem wielkim marzycielem.